Rozwiąż nierówność kwadratową. Mam taką nierówność kwadratową, którą rozwiązuję zazwyczaj w ten sposób, że rysuję przybliżony wykres funkcji kwadratowej, która jest po lewej stronie, a następnie patrzę, dla jakich xów ta funkcja kwadratowa ma wartości, no w tym wypadku większe od zera. Żeby narysować przybliżony wykres funkcji kwadratowej, a wykresem funkcji kwadratowej jest parabola, to szukam miejsc zerowych. Żeby wiedzieć, czy ta parabola jest nad osią x, czy może dotyka w jednym punkcie w wierzchołku osi x, czy może przecina w dwóch punktach osi x. No tutaj wyszło, że w dwóch punktach, no ale to trzeba policzyć. Czyli szukam miejsc zerowych funkcji kwadratowej, albo pierwiastków równania kwadratowego, jeśli bym napisał x kwadrat minus czternaście x plus dwadzieścia cztery równa się zero. Liczę to, najpierw liczę deltę, a następnie ze znaku delty będę wiedział, czy funkcja kwadratowa ma dwa, dwa miejsca zerowe, czy jedno, czy w ogóle nie ma miejsc zerowych. Czyli liczę deltę. Delta równa się minus b kwadrat plus cztery a c. I współczynnik a to jest liczba, która stoi przy x kwadrat, czyli jeden. Współczynnik b równa się minus czternaście, współczynnik c równa się dwadzieścia cztery, czyli mam b kwadrat minus cztery a c. Minus czternaście do kwadratu to jest plus sto dziewięćdziesiąt sześć, minus cztery razy jeden to jest minus cztery razy dwadzieścia cztery to jest minus dziewięćdziesiąt sześć i po odjęciu wychodzi sto. Czyli delta wyszła większa od zera. Czyli funkcja kwadratowa ma dwa y, miejsca zerowe, które mogę policzyć z tych wzorów. I liczę. Najpierw policzyłem pierwiastek z delty, bo we wzorach jest ten pierwiastek. Pierwiastek ze sto, y, ponieważ delta wyszła sto, równa się dziesięć. I liczę pierwsze miejsce zerowe. Minus b minus pierwiastek z delty, czyli dziesięć, przez dwa razy a. Minus i minus daje plus, czyli plus czternaście minus dziesięć na dwa. czternaście minus dziesięć to jest cztery, na dwa to jest dwa. No i podobnie x dwa liczę. Minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, tak? Bo w tym wzorze jest minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a. Czyli minus i minus znowu daje plus, czternaście plus dziesięć to jest dwadzieścia cztery, przez dwa to jest dwanaście. I to są miejsca zerowe tej funkcji kwadratowej. Czyli liczby, dla których wartość tej funkcji kwadratowej jest równa zero, dla których parabola przecina oś x. Zresztą mogę sprawdzić, czy dobrze policzyłem. Jak wstawiam za x dwójkę, to mam dwa do kwadratu to jest cztery.
czternaście razy dwa to jest dwadzieścia osiem. cztery minus dwadzieścia osiem to jest minus dwadzieścia cztery plus dwadzieścia cztery, zero. Czyli ta liczba jest miejscem zerowym. Jeszcze dwanaście sprawdzę. dwanaście do kwadratu to jest sto czterdzieści cztery. czternaście razy dwanaście to jest sto sześćdziesiąt osiem. sto czterdzieści cztery minus sto sześćdziesiąt osiem to jest minus dwadzieścia cztery. Plus dwadzieścia cztery to jest zero. Czyli dwanaście też jest miejscem zerowym. Czyli w tych liczbach parabola przecina oś x. Rysowałem parabolę, zaznaczyłem, że tutaj jest dwójka, tutaj jest dwunastka. Oczywiście tu jest tylko przybliżony wykres, więc nie zaznaczałem zera, ani jedynki, dwójki i tak dalej, tylko tak przybliżony wykres. Jeszcze jedno. Para, ta parabola ma ramiona skierowane do góry, a to dlatego, ponieważ a, czyli liczba, która, współczynnik a, czyli liczba, która stoi przy x kwadrat, jest dodatnia, ponieważ tutaj stoi plus jeden. Tej jedynki zwyczajowo nie piszemy, ale ona tu jest. Czyli jest plus jeden, to jest większe od zera, czyli ramiona narysowałem yy, skierowane do góry. Gdyby było minus dwa, to bym narysował taką parabolę z ramionami skierowanymi do dołu. Mam przybliżony wykres paraboli i teraz patrzę, gdzie ona ma wartości większe od zera. Wartości większe od zera ma nad osią x, czyli tutaj i tutaj. Tylko że yy, ja mam podać, dla jakich x-ów są te wartości od zera, większe od zera. Czyli dla jakich x-ów jest ta zielona część wykresu. No i ona jest od, ta zielona część wykresu jest od dwunastki do plus, może od tej strony zacznę. Od minus nieskończoności do dwójki, tak? Dla tych x-ów jest ta zielona część wykresu, bo ten zielony część wykresu nie kończy się tutaj. Ta parabola oczywiście yy, wznosi się tutaj ta le, lewe ramię do nieskończoności, dlatego dla, dla tych wszystkich x-ów jest ta zielona część. No i podobnie ta zielona, yy, znaczy ta zielona część jest dla tych wszystkich x-ów. I to jest rozwiązanie. Od minus nieskończoności do dwa i tu znak sumy i yy, drugi przedział dwanaście, od dwunastu do plus nieskończoności. Tak? To jest suma dwóch przedziałów, znaczek sumy. Tutaj jeszcze jedna ważna rzecz. W dwójce i w dwunastce jest niezamalowana, niezamalowane kółko, które symbolizuje, że te liczby nie należą do rozwiązania.
A nie należą, ponieważ mnie e, interesuje, dla jakich xów wartości są większe od zera. A, a w dwójce i dwunastce wychodzą wartości równe zero. Co zresztą liczyłem, prawda? Dla dwójki i dwunastki liczyłem, że wychodzi tutaj zero. Dlatego ta dwójka i dwunastka musi wypaść z rozwiązania i dlatego tu dałem zamalowane kółka. A w rozwiązaniu przy dwójce dałem okrągły nawias i przy dwunastce też. też. Gdybym chciał, żeby dwójka i dwunastka należała do rozwiązania, czyli gdyby to było większe lub równe zero, no to bym dał ostre nawiasy. Dobra. No i to jest, to jest takie rozwiąz- rozwiązanie. Więcej przykładów możesz yy, porozwiązywać sobie tutaj, znaczy tutaj jeszcze poczytać o tym, rozwią- yy, w jaki sposób rozwiązuję, czyli to, co opowiedziałem przed chwilką. Tutaj jest więcej przykładów do yy, poćwiczenia. Tak. A ja jeszcze mogę sprawdzić, co tak naprawdę otrzymałem. Otrzymałem liczby, czy, nie, nieważne czy z tego przedziału, czy z tego, dla których wartość wychodzi większa od zera. I może sobie sprawdzę, tak dla sportu, kilka liczb. Na przykład wezmę jedynkę z tego przedziału i sprawdzę, czy na pewno wychodzi wartość większa od zera. jeden do kwadratu jeden. czternaście razy jeden, czternaście. jeden minus czternaście minus trzynaście plus dwadzieścia cztery to jest jedenaście. Plus jedenaście, czyli większe od zera. Wyszło, tak? No to sprawdzę dla minus jedynki z tego przedziału. Minus jeden do kwadratu jeden. Minus czternaście razy minus jeden, czternaście. jeden plus czternaście, piętnaście. piętnaście plus dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć. Znowu większe od zera, tak? Po prostu widać, że jakąkolwiek bym brał liczbę z tego przedziału, to wychodzi wartość większa od zera. Dlatego to jest rozwiązanie, ten przedział. No i podobnie ten przedział jest. No ale ja już nie będę wstawiał trzynaście czy piętnaście, bo to jest dużo liczenia. Możesz wziąć kalkulator i sam podstawić na przykład piętnastkę za x tu i tutaj i sprawdzić, czy faktycznie wychodzi ta wartość większa od zera. Czyli w tym przedziale i w tym przedziale siedzą liczby, dla których wartości funkcji, jakie jakbym je podstawiał, wychodzą większe od zera. Natomiast przedział, który tu jest w środku, to znaczy w środku w tym sensie pomiędzy tymi dwoma, czyli od dwójki do dwunastki, tam są liczby, gdzie, gdzie wartości wychodzą mniejsze od zera. Co może też sprawdzę, na przykład dla y, piątki. Piątkę wstawiam. pięć do kwadratu dwadzieścia pięć. czternaście razy pięć siedemdziesiąt. siedemdziesiąt plus dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt pięć. dziewięćdziesiąt pięć plus dwadzieścia cztery Nie, nie, pomyłka. dwadzieścia pięć tu wychodzi, tutaj wychodzi siedemdziesiąt i teraz odejmuję. dwadzieścia pięć minus siedemdziesiąt to jest minus czterdzieści pięć i minus czterdzieści pięć plus dwadzieścia cztery to jest minus dwadzieścia jeden. Czyli wychodzi ujemna. I po prostu liczby, które są pomiędzy dwójką a dwunastką, dla nich wychodzi ujemna, ujemne wartości. Co zresztą widać tutaj na wykresie, tak? Wstawiałem piątkę, która jest gdzieś tutaj, no i dla niej jest ujemna wartość. Tutaj ją widać. I dlatego rozwiązaniem są tylko te dwa przedziały. I to jest odpowiedź, i to jest koniec zadania.